Witajcie, dziś kolejny szybki, prosty pomysł, tym razem w stylu low carb. Zapraszam na pyszne ciasto kefirowe z jabłkami, delikatne, lekkie, wilgotne i proste, naprawdę proste do zrobienia. Ubijamy białka na sztywną pianę. W osobnej misce łączę pozostałe składniki poza jabłkami, czyli kefir, sok z cytryny, słodzik, proszek do pieczenia, mąka, wiórki kokosowe, budyń. Szybciutko łączę i teraz dodaję ubitą przed chwilą pianę i na małych obrotach łączę obie masy. Na koniec dodaję pokrojone jabłka, wanilię, delikatnie łączę, przekładam do tortownicy. U mnie tortownica dwadzieścia centymetrów i wstawiam do nagrzanego piekarnika i piekę góra-dół przez około pół godziny. Lepiej obserwować, sprawdzać patyczkiem, czy jest suchy i wtedy można mieć pewność, że jest upieczony i wygląda w ten sposób, jeszcze ciepły, naprawdę bardzo, bardzo dobry. Ciasto smakuje całej rodzinie, a jest to dla mnie największa i naj-, najważniejsza rekomendacja, także polecam. Niezawodne i bardzo proste do zrobienia, zresztą jak sami widzieliście. Więcej prostych inspiracji w stylu keto i low carb znajdziecie w moich e-bookach. W prostym keto wiele pomysłów na cały dzień. Pozdrawiam, do następnego razu, pa pa!